Cześć, tu Michał. Prowadząc imprezy okolicznościowe będziesz napotykał na takie wyzwania jak akustyka mobilnego D J-a, a mianowicie ustawienie i wysterowanie nagłośnienia w lokalu, ponieważ każda impreza odbywa się w nieco innej scenerii. Każdy lokal to jest inna kubatura, inny wystrój, inny wygląd, inny kształt i różni się parametrami. Zatem to nie będzie tak, że Ty sobie ustawisz swoje nagłośnienie na jeden nastaw i będziesz to włączać i wyłączać na każdej sali tak samo. Ponieważ jako D J eventowy i mobilny możesz spotkać się z takimi sytuacjami, że przyjdzie do Ciebie gość bawiący się na Twojej imprezie i powie: panie, daj to głośniej, ponieważ to jest impreza i musi być głośno. Okej, ale możesz też spotkać się z takimi stwierdzeniami jak: panie, weź to przycisz, bo mi mózg rozsadza. No i co teraz? Podgłosić, ściszyć, jak to ustawić, aby każdemu dogodzić. Musisz wziąć też pod uwagę, że na Twoich imprezach jako D J mobilny będą się bawić różne pokolenia, będą to imprezy wielopokoleniowe. Co to oznacza? Ano, że będą się bawić młodzi, nieco starsi, wujkowie, dziadkowie, a może nawet pradziadkowie. Ja prowadziłem kiedyś imprezę, e, urodzinową z okazji stulecia, czyli setne urodziny pani. No i tam naprawdę, wiesz, rodzeństwo i rodzina tej pani były w wieku osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat. Ale byli też i młodsi, wnukowie, prawnukowie, także no był przekrój tak naprawdę, bym zaryzykował stwierdzenie, od pięciu lat do stu, bo jubilatka miała w tym dniu sto lat. No i jak ustawić to nagłośnienie, żeby każdemu dogodzić, żeby grało odpowiednio, żeby poziom głośności był odpowiedni. Poza tym musisz wziąć pod uwagę, że różnica wieku to jest jedno, ale też są ludzie, którzy mają jakieś schorzenia, na przykład aparat słuchowy, czy jakieś nadstawki sercowe i te urządzenia niekoniecznie mogą przebywać właśnie w wysokim natężeniu, w wysokiej częstotliwości głośności. Możesz powiedzieć, dobra, to niech wyjdzie z mojej imprezy, bo ja podgłaszam, bo bas musi walić. No, oczywiście musi, ale w rozsądnych granicach i w rozsądnym słowa tego znaczeniu. I co to yy, znaczy rozsądnie? Ja teraz nie jestem w stanie Cię nauczyć akustyki dla takiego mobilnego D J-a w tym nagraniu. Ja chcę Ci tylko powiedzieć, na co musisz zwrócić uwagę, jak się do tego przygotować i jak najlepiej postępować. A mianowicie warto podłączyć swoją konsoletę, bez względu na to, czy masz kontroler, czy setup Twój składa się z miksera i dwóch odtwarzaczy, a może miksera i dwóch gramofonów, nie ma znaczenia. Chodzi, że Twoją konsoletę podłącz do miksera cyfrowego, a następnie Twoje nagłośnienie również podłącz do miksera cyfrowego. No mikser cyfrowy musisz niestety dokupić, jeśli na ten moment nie masz. Jest to koszt rzędu od pięciuset do pięciu tysięcy. Jaki polecam mikre-, mikser cyfrowy? <clears throat> Nie będę Ci podawał konkretnych marek, możesz w komentarzu, jeśli masz doświadczenia z mikserem cyfrowym, podać konkretną. Zalecam Ci tak w granicach tysiąca pięciuset złotych, są takie w miarę rozsądne. I co Ci to daje?
Daje Ci to możliwość korekcji, dodatkowy equalizer, jak to w mikserze, i ponadto jesteś sam w stanie wysterować odpowiednio nagłośnienie. Jak? Ponieważ sterowanie miksera cyfrowego odbywa się za pomocą tableta lub iPada bezprzewodowo. Co to znaczy? Włączasz muzykę, odchodzisz od konsolety, czyli stajesz na parkiecie, wczuwasz się niejako w tą publiczność, która się będzie bawić w momencie, gdy jeszcze jej nie ma, bo Ty to robisz oczywiście w momencie po rozłożeniu, czyli przed imprezą, i wtedy z poziomu iPada lub tableta sterujesz sobie, ustawiasz parametry, od razu słuchasz na bieżąco, jak to słychać i nie ma tak, że wołasz kelnerkę, pani dobrze gra, bo Ty stoisz tu za konsoletą oczywiście, a ona mówi za cicho, no to Ty podgłosisz, tylko Ty wtedy sam to sterujesz. Oczywiście parametry do każdej sali musisz też dobierać indywidualnie, bo sale różnią się. No wystrojem, jeśli chodzi o wystrój, no to na przykład jedna ma zasłony, druga nie ma zasłon. Jeśli są zasłony, to przykładowo tłumi ten dźwięk. Jeśli nie ma zasłon, jest pusta ściana przed tobą, no to odbija się, jak to fala dźwiękowa, tak? Idzie i wraca i wtedy się robi taki, taki jak w kotle. Dlatego nie ma jasno i jednych zasad, ponieważ pod każdą salę będziesz musiał się wystroić, czy też twoje nagłośnienie nastroić na y, odpowiednim y, poziomie. No i właśnie dlaczego to robić? Po co to robić? No po to, żebyś był postrzegany jako profesjonalny D J i po to, żeby ludzie na twojej imprezie czuli się komfortowo. Żeby nie było właśnie sytuacji, że przychodzi do ciebie jedna osoba i mówi ścisz to, a przychodzi do ciebie druga osoba i powie daj to głośniej, bo jest od tego impreza, żeby huczało i żeby po prostu tydzień po tej imprezie w głowie jeszcze dawało. No i tak i nie. Jeśli idziesz do klubu, to właśnie w klubie tak jest, że ustawione jest nagłośnienie, że ma po prostu rura musi walić. I walić tak, że jak ty wyjdziesz z tego klubu, to wali tobie w głowie jeszcze przez następne trzy dni. No na imprezach okolicznościowych już troszeczkę te czasy się skończyły, że jest sala wiejska i D J im głośniej gra, tym lepiej. No właśnie im głośniej to nie znaczy koniecznie lepiej, tylko po prostu na odpowiednim poziomie dobrze wyregulowane nagłośnienie, no i oczywiście dobrej jakości nagłośnienie. To też nie jest tak, że każde głośniki ustawisz pod y, akustykę danej sali, no bo jeśli są nagłośnienie jest niskiej jakości, no to sorry, nic już się z tego nie da zrobić. No i jeszcze tu tylko taka jedna uwaga, że po co to w ogóle wszystko robić, no ale właśnie po to, żeby na koniec klient po pierwsze dobrze się bawił na twojej imprezie, dobrze się czuł i po imprezie wyszedł zadowolony i polecił Ciebie, bo poczta pantoflowa działa najlepiej. Czyli to nie chodzi o to, żebyś ty tych ludzi tak naprawdę tą głośnością zmęczył, ale żebyś się odpowiednio zadowolił. Co to znaczy, jak jesteś na jakimś koncercie, to wiesz jak to jest, stojąc nawet pod sceną, pod kolumnami, to nie jest tak, że ci głowę urywa, jak przykładowo w klubie, bo jak w klubie staniesz pod kolumnami albo pod subwooferami, to ci normalnie flaki w środku rozrywa.
A na koncertach tak nie jest, bo właśnie jest na koncertach akustyk, jest dźwiękowiec i jest to dobrze wszystko wysterowane. Ty możesz to samo sobie zrobić ze swoim sprzętem jako D J eventowy, podłączając się przez mikser cyfrowy. Zatem niestety albo stety musisz dokupić kolejny element. No, D J-ka to jest taki zawód, że trzeba cały czas się rozwijać, cały czas trzeba coś dokupować i, i inwestować, ewentualnie zmieniać lub modyfikować, no bo to jest nieciągło, nie, nie, nigdy nie kończące się zajęcie. A nawet jak już stwierdzisz, że masz wszystko, no to być może ten twój sprzęt już będzie przestarzały i będzie wymagał wymiany na nowszy, lepszy model, zatem zaś będą zakupy. Podsumowa-, podsumowując, to, że będziesz grał głośniej, nie znaczy, że będzie lepiej, nie znaczy, że będą się lepiej bawić ludzie na twojej imprezie. Oczywiście młodzież będzie przychodzić do ciebie, weź to podgłoś, bo oni zawsze będą chcieli głośniej. Jednak ty grając imprezy, czy prowadząc imprezy okolicznościowe, na których się bawią różni ludzie, czyli w różnym wieku i w różnym jeszcze, w różnej też kondycji zdrowotnej, bo tak jak powiedziałem, ludzie ze schorzeniami lub z jakimiś dodatkowymi aparatami słuchowymi czy nadstawkami sercowymi niekoniecznie będą mogli przebywać i się dobrze czuć w tej, na tej imprezie, no i będą wychodzić albo będą ci robić po prostu złą opinię, bo będą mówić wtedy, że ty to, wiesz, byłeś młody i wyłupałeś tam całą imprezę. No i wtedy młodzi będą zadowoleni, ale to też nie do końca, bo jak stwierdzą, że jak się ich rodzina dobrze nie bawiła, to że też impreza nie była dobra. Zatem to musisz znaleźć złoty środek i tak ustawić, żeby dla wszystkich grało dobrze na odpowiednim poziomie. I mikser cyfrowy Ci na to pozwoli. Oczywiście będziesz jeszcze potrzebował podstaw, jak to ustawiać, jak, na jakich poziomach, na jakich potencjometrach, czy też na jakich, tak zwanej, na, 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 na jakiej skali ustawić equalizery. No teraz Ci nie jestem tego w stanie wytłumaczyć. Polecam Ci ewentualnie skorzystać z jakiegoś kursu lub samodzielnie dochodzić do tego, jak to wysterować, żeby grało dobrze. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.